Villager, czy ty jesteś gotowy, aby wejść do tego pokoju i, i z niego wyjść?
Tak, tak, tak.
Tak, jest, jesteś gotowy.
Jestem, jestem, tak, tak.
Dobra, villager jest gotowy, ja jestem gotowy, a wy, widzowie, jesteście gotowi, żeby zostawić łapeczkę w górę?
Mhm, mhm.
Jeżeli tak, to kliknijcie łapeczkę w górę teraz, w tym momencie klikajcie wszyscy! I, i chyba kliknęliście, albo nie? Nie wiem. E, czekajcie, bo za, za, zawiechę dostałem normalnie. Dobra, doszło mi powiadomienie, że kliknęliście. Super, dziękuję widzowie. I teraz można zaczynać odcinek.
No idziemy, idziemy.
Słuchajcie, tak, idziemy z villagerem do mnie do piwnicy. Jest tam wybudowany escape room. A co to jest escape room? No to jest taki pokój, z którego e, trzeba będzie wyjść i będziemy mieli różne zadania. Ja nie wiem jakie, bo ja tego nie budowałem, tylko pracownicy normalnie, którzy tutaj przyszli. Bardzo dużo diamentów mnie to kosztowało, ale cicho. I zabieram ze sobą villagera, który będzie mi pomagał w wyjściu z tego pokoju.
Mm, tak, będę, będę, będę.
Mam nadzieję, że będzie ciekawie, także chodźmy, nie traćmy czasu. Na sam początek alarm, początkujący alarm włączamy. trzy, dwa, jeden, pyk! Alarm wyje!
E, co to?
Juhu!
Co to? Co to?
Co to? Co? Pali się, pali się, villager, uciekaj!
A!
Nie, żartuję, żartuję, dobra, już wyłączam. Się nic nie pali, przecież to alarm był.
Co? Co? Dobra, dobra.
To ja włączyłem.
Okej, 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 okej.
Dawaj, dawaj, chodź, idziemy na dół. Tutaj normalnie wchodzimy na chatę, zamykamy i zanim jeszcze tutaj zejdziemy, to doszły mnie słuchy, widzowie, że nie każdy z was subskrybuje ten kanał, a to powinno się zmienić, bo dobijamy na moim kanale czterysta tysięcy subików. Tak, dobrze słyszycie, czterysta tysięcy. Już niedługo będzie milion, a na milion fajna niespodzianka, także kliknij, jeżeli możesz, jeżeli chcesz, a my schodzimy na dół. Także villager, chodź, stajemy tutaj, ty stań po drugiej stronie i otwieramy sobie te klapy na trzy, dwa, jeden, pyk, lecimy w dół.
Dobra. Dobra.
O, villager od razu zleciał.
Uuu. A.
Okej. No i jesteśmy.
Wchodzimy?
No, nie ma innego wyjścia. Słuchajcie, to jest właśnie ten escape room.
Ej! Jak wyjść? Ej!
Nie da rady?
Ej!
Ej, rzeczywiście nie da rady stąd wyjść. A czekaj, czekaj, tu coś na tabliczkach pisze. Już nie wyjdziesz. Ha, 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 ha. Aha, dobra.
Aha.
Ci pracownicy mówili, że naprawdę gruby jest ten escape room i jest tylko jeden pokój, z którego będziemy musieli wyjść. Ja mówię, że to jest łatwe. Dajcie mi dwie minuty i mnie już tutaj nie ma i ja wyjdę normalnie. I oni powiedzieli, że jak wyjdę w przeciągu piętnastu minut, to normalnie zapłacą mi sto emeraldów. Znaczy, oddadzą mi to, co im zapłaciłem za wybudowanie tego pokoju, także musimy się postarać, villager. Ja już widzę tu jakieś tabliczki.
Zobacz tu napisane.
E, tak, znajdź siedem dźwigni. Okej, będziemy szukali dźwigni. Czekaj, odejdź. I wtedy wyjdziesz z pokoju. Dobra, łatwe. Czekajcie, coś tu jeszcze jakaś pisze.
O, ognisko, fajne.
Chce ci się pić, napełnij butelkę e, wodą i pij. Okej, tylko nie mam butelki. Dobra, tutaj też coś pisze. Obrazy to nie tylko obrazy. Aha, czyli że obrazy to nie tylko obrazy. Ciekawe, co, co, co to znaczy. Tutaj mamy kolejną tabliczkę. A dwa, B dwa, A trzy.
Z tego nic nie rozumiem.
A, to alfabet, alfabet. A, B, a nie, bo jest A.
Alfabet? Nie, nie, chyba nie.
Mm.
A, B, A.
Nie, nie, nie.
Villager, ty coś kumasz z tego?
Jednak nie. No, A dwa, B dwa, A trzy, no co, nie rozumiesz?
No, no, no a ty rozumiesz? Bo ja nie, ja przeczytać to ja też.
Aha, tak, tak.
Tak? A o co w tym chodzi?
No, że A to dwa, a B to też dwa, a to jest trzy.
A, czyli też nie rozumiesz. Dobra, mamy jakąś skrzynkę, więc ją otwórzmy i sprawdźmy.
Hmm.
Kamienna płyta i jest narysowana strzałka na piece. Widzowie, ogólnie wy nam możecie pomagać w wyjściu z tego escape roomu, z tego pokoju. Miejmy nadzieję, że sobie poradzimy i jak wy coś będziecie wiedzieli, co to oznacza albo coś innego, to szybko piszcie w komentarzu, a ja będę czytał. Dobra, no to czytamy kolejną tabliczkę. Tutaj zbudujesz to, czego potrzebujesz. Ej, nie czuję, że rymuję.
Ej!
<laughs> Co?
Ej, wszedłem do pajęczyny!
Gdzie ty jesteś? Villager! Uważaj, uważaj, czekaj, czekaj, wyjdę. Wy, wy, wypuszcz, wyjdź, wy, wychodź, wyłaź, wyłaź, wyłaź. Dobra, udało się.
Dobra, dzięki.
Ty, villager, nie wariuj tu, musimy wyjść z tego pokoju to jak najszybciej. Tutaj mamy kolejne tabliczki, musimy je przeczytać wszystkie. A jeden lewy górny, A dwa lewy dolny, A trzy prawy górny, A cztery prawy dolny. Co to znaczy? I tutaj mamy B jeden środek góra, B dwa środek dół. Ty...
To jest alfabet. A, A, nie, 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 nie.
Nie, to nie jest alfabet. Jaki alfabet? Tu alfabet nie ma nic wspólnego z tym, co tutaj jest napisane. Jeszcze nie wiem, musimy to rozszyfrować. No w końcu... A czekaj, tu, tu może dźwignia będzie? Nie. Tu mamy kamienną siekierę, kamienny kilof i kamienną łopatę. To sobie od razu wezmę, bo może tego będę potrzebował. W sumie, ej, tu pisało coś o wodzie, nie? Chce ci się pić, napełnij butelkę wodą i pij.
Mhm. No mi się chce pić, o.
Tutaj w rogu... Tutaj w rogu widzę, że jest węgiel. Tu jest piasek. Villager, myślisz o tym samym co ja?
E? Tak.
Co?
Zrobimy jacuzzi!
Jakie jacuzzi?
No węgiel będzie podgrzewał wodę w piasku i będziemy w cieplutkiej wodzie siedzieć.
Nie, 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 villager, nie, nie, nie. Słuchaj, zrobimy butelkę. Butelkę wody. Normalnie czekaj, ja potrzebuję tutaj jeden, dwie butelki zrobimy, to potrzebujemy dwa węgle, dobra. Jeden piaseczek. E, albo nie, dwa piaseczki, dwa piaseczki potrzebujemy. I teraz wsadzimy do pieca, to nam zrobi butelkę. Nie wiem, czy dobrze myślę, ale bądźmy dobrej myśli. Czekajcie, coś się wytwarza. Czy my teraz dostaniemy butelkę? Jeżeli tak, to będziemy mogli ją napełnić wodą i się napić. Także bierzemy. Villager, czekaj, zobaczymy, czy będzie butelka?
No mi się wydaje, że mój pomysł był lepszy.
A nie, to jest szkło. A czekaj, szkło też się jakoś przerabia. A, trzeba pomyśleć jak.
Ja myślałem, że teraz butelka wyjdzie, ale nie. Ja coś pokićkałem chyba. Czekaj, czekaj.
Hm.
Może do pieca trzeba włożyć drewno? Nie, ale ze szkła, jak to się robiło, widzowie? Może wy wiecie, jak ze szkła zrobić butelkę. Może w tym? Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, mamy podpowiedzi. Dobra, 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 dobra. E, teraz sobie zobaczymy, jak zrobić butelkę. Napilibyśmy się wody i wszyscy byliby zadowoleni. Trzy szkła potrzebujemy do trzech butelek. Czyli teraz... E, okej, już, już wiem, jak to działa. Proszę pana. Dobra, jeszcze jeden węgiel.
Tak? Robimy jacuzzi?
Żadne jacuzzi, villager, oszalałeś? Nie będzie żadnego jacuzzi.
Masz piasek.
My tutaj musimy wyjść z tego pokoju i to jest najważniejsze.
O Boże.
Znajdź, e, znajdź siedem dźwigni.
Jak zwykle, zero zabawy, zero zabawy.
Jaka zabawa? Weź przestań, żadnej zabawy tutaj nie ma. Czekaj, węgiel jest, to jeszcze piasku potrzebujemy jedną sztukę. Dobra, zabieramy piasek i teraz go dajemy do góry.
A! Ej! Sebek!
Co się dzieje?
Sebek!
Co, gdzie ty jesteś, villager?
Wciągnęła mi ta czaszka! Czaszka mnie wciągnęła!
Jaka czaszka? Która czaszka?
No czaszka, ta nad tym, nad piecem!
Nad piecem? Czekaj, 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 tu jest czaszka.
A!
Nie widzę cię, villager, gdzie jesteś?
Pomóż!
Gdzie jesteś, villager?
Weź mi pomóż!
Ej, co jest?
O!
Są drzwi?
O!
Ty, jakaś skrzynia.
Widziałeś?
<gasps> Mamy pierwszą dźwignię, villager, odkryłeś to! Brawo, brawo, chłopie, brawo, dobry jesteś!
A, to ja, to ja! He, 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 uhu.
Elegancko, villager odkrył, słuchajcie, mamy jedną dźwignię z siedmiu. Dobra, dobrze nam idzie. Słuchajcie, teraz dokończymy tą butelkę, yy, trzeba zrobić. Yy, teraz aż zapomniałem z całej tej sytuacji, jak się tą butelkę robi. Także wchodzimy tu i patrzymy, jak zrobić butelkę zaś, bo już normalnie zapomniałem z tego wrażenia. Ale najważniejsze, że nam się udało. Czyli trzy szkła potrzebujemy i trzeba je tak rozmieścić, dobra. I robimy teraz buteleczkę, cyk, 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 woda, yy, tu bierzemy butelkę, ok. Idziemy napełnić ją wodą.
No idź napełnij, bo mi się chce pić.
Czekaj, raz, dwa, trzy.
O! Coś ty zrobił!
Ty. Ej, patrz na to! Zejście w dół. I ma... Jest skrzynka. Jest dźwignia! Mamy kolejną dźwignię! Jeszcze pięć dźwigien i wyjdziemy stąd!
Wow!
Villager! Tak jest! Dawaj czadu! Dajemy, wychodzimy stąd.
<laughs> Yeah, yeah, yeah!
Czekaj, czekaj, trzymaj wodę, napij się.
Daj, daj, o, tak, tak, tak.
Obiecałem ci wodę. Ogólnie nie myślałem o tym, że jak pobiorę wodę, to się otworzy tutaj coś takiego.
O, dzięki. O, tak.
Ty, a czekaj, villager! Nie, nie pij, nie pij, a wlejemy to z powrotem. Czy to się zamknie? Cyk, cyk. Weź wlej jeszcze jedną tą twoją wodę.
A ja ją wypiłem.
Nie, no co ty gadasz?
Mhm.
Ajajajaj, dobra, zbieramy tą wodę z powrotem. Ja też się napiję, bo mam bardzo sucho normalnie w gardełku, także wypijamy wodę. Mamy dwie dźwignie, słuchajcie. Jak, jak szedłem do villagera tutaj, nie?
Patrz, jestem Tarzan! Ła, ła.
Dobra, villager, uspokój się. To tam widziałem skrzynkę i ciekawy jestem, czy tam czasami nie ma normalnie dźwigni. No rzeczywiście, że jest. No proszę pana, jakby żeby i to inaczej. Mamy trzy dźwignie, villager, jesteśmy gościami.
O, fajnie. Fajnie, fajnie.
Dobra, ej, ale... Czekaj, czekaj. Obrazy to nie tylko obrazy.
Czyli za tymi obrazami...
No, bo te akurat są brzydkie.
Czekaj, czekaj, je roz, rozwal je, rozwal je, rozwal je, skoro obraz... No popatrz, no popatrz, co za tym obrazem było, to było tak schowane!
O!
<laughs> Haha, dobra.
O, fajnie.
Kolejne przejście i mamy kolejną dźwignię, czyli cztery dźwignie już mamy, czyli teraz wystarczy tylko trzy. A tu za tym obrazem? A za tym obrazem nic nie było. Dobra, odstawiamy obraz. Te obrazy można odstawić, chyba że będą tu jeszcze jakieś drzwi. Czekajcie, dobrze poszukamy. Cyk, cyk, cyk. Tutaj rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Tu nic nie ma, villager. Tutaj nic nie ma, okej.
Okej.
Eee, no to nam zostały ile? Trzy dźwignie. Tak, potrzebujemy siedmiu.
Mamy cztery już?
Znajdź siedem dźwigni. E, no mamy cztery, mamy cztery, dobrze mówisz, no.
Wow.
Tylko czekaj, tutaj jest kamienna płyta. Dobra, teraz musimy rozwiązać zagadkę z tą A jeden, A dwa, A B, B, B trzy, co, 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 o co chodzi?
Ej, Sebek, Sebek. S- a skoczymy na burgera, jak wyjdziemy?
Na burgera pójdziemy, pójdziemy, villager. Jak zarobię sto emeraldów, tylko kończą nam się minuty powoli i chyba zostało z pięć minut, także musimy się pośpieszyć.
Ja. No to się pośpiesz!
Bierz się w garść, co ja, co ja, ty też bierz się w garść, do roboty!
Ja znalazłem jedną.
Dobra, czekaj, bo przeszkadzasz. Mamy tutaj jeden, A jeden lewy górny, a może, może to jest podpowiedź do tego i te płytki, które były tutaj, jest strzałka narysowana, są do tego. A dwa, B dwa, A trzy. Może te piece się nazywają A.
Dobra, ten, ja ci będę mówił, a ty wsadzaj.
Czekaj, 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 villager, uspokój się. A jeden lewy górny. Czekaj, może tutaj, lewy górny, włożymy tu do pieca. A tu węgiel też trzeba wsadzić, czy co? No nie wiem.
Nie, to jest ten twój węgiel z poprzedniego tego, jak robiłeś ten piasek.
Dobra, A dwa lewy dolny. Lewy dolny. A, chyba wiem, czekaj. Górny. Górny to chyba chodzi o to. Tu węgiel ściągamy i teraz e, A dwa lewy dolny. Lewy dolny. Czyli tutaj. A nie mogę tego postawić tu. A może to chodzi, że lewy dolny tu? I tu stawiamy jeden. I czekajcie, no nie wiem, no kombinuję jak mogę, nie? A trzy prawy górny. Prawy górny, wkładamy do prawego górnego. I co?
Nie no, coś żeś źle zrobił.
No, no to taki mądry jesteś, villager, to bierz się do roboty, a nie sam robię.
Tak? Dobra, dobra, czekaj. Mm, mm, mm,
No dobra, ja, ja będę, ja będę stał i się patrzał, jak villager tutaj kombinuje i co on myśli. Nawet nie wiemy, do czego te płyty są i te piece.
mm.
Zacznijmy od tego.
A dwa, tak? A dwa, okej, czekaj.
No A dwa.
A dwa, lewy dolny.
A, dobra!
To czemu nie ma nic w lewym dolnym?
Czekaj, czekaj, czekaj! Dobra, to chyba miało być na odwrót, już wiem, o co chodzi. Okej, wkładamy to tutaj.
O, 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 o!
O, B dwa, dobra, B dwa teraz.
Sebek, otworzyłeś!
Już? Co ty gadasz? Co?
No!
Jest! Jest, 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 jest! Tak, tak, tak! Mamy kolejną dźwignię! Piąteczka, villager, piąteczka, ale super!
Yeah, yeah!
Jesteśmy genialni w tym, jesteśmy genialni, my powinniśmy przez wszystkie escape roomy przechodzić z villagerem.
Uhuhu.
Ty, ale bez villagera nie dałbym rady, no muszę mu przyznać tutaj, villager, pe pełny szacun, szacun ode mnie, powiem ci.
No, no. <laughs>
Dobra, tam już chyba wyciągnęliśmy, tak? Tutaj była ukryta skrzynka i tu nic nie ma za obrazami. Czekajcie, ja rozwalę obrazy, zobaczymy, czy gdzieś tutaj jest skrzynka jakaś.
Ej, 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 chodź Sebek, może poukładamy te dźwignie już.
Dźwignię poukładamy? No dobra, a w którym miejscu my je mamy układać?
No, tu są drzwi.
Aha. Dobra, skoro są drzwi... A, rozumiem, i za pomocą tych dźwigni będziemy mogli je otworzyć, czyli mamy siedem drzwi, tak?
Mhm.
Dobra, no to stawiam pierwszą dźwignię, cyk, otwieramy drzwi, stawiam drugą dźwignię, otwieramy, trzecią otwieramy, czwartą otwieramy, piątą otwieramy, o, otwórz się i normalnie zostały nam dwa drzwi, żeby wyjść. Okej, villager, zasuwamy, zasuwamy, musimy znaleźć dwie dźwignie i to jak najszybciej, skoro ta zagadka jest zrobiona, tutaj jest zrobione, mm, czekajcie, ze stołu konstrukcyjnego już korzystaliśmy, więc wątpię, żeby drugi raz było.
Dobra, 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 dobra.
Hmm. Villager, szukaj, nie wiem, coś ukrytego.
Szukam, szukam.
Ty, chodź tutaj, tak ty szukasz, patrz, ja ci coś pokażę.
Co?
Co tu są?
Co?
Co to jest?
No drewno, no.
Tu są drzwi! Drzwi tu są!
O, drzwi?
No i normalnie jest dźwignia kolejna, chłopie, ostatnia dźwignia brakuje!
O.
Także szukaj, bo ostatnie trzy minuty, ostatnie trzy minuty, obyśmy ją jak najszybciej znaleźli.
O.
Dobra, czekajcie, czekajcie, ja idę otworzyć kolejne drzwi, cyk.
<laughs>
I zostały nam ostatnie drzwi, żeby wyjść, ale super, ale super, nie mogę się doczekać. Dobra, widzowie, wy może coś widzieliście, czego my nie widzieliśmy i wy nam napisaliście w to w komentarzach. Muszę zobaczyć, co wy tutaj piszecie, a więc tak, Paulina napisała, ee, że za obrazem. Dobra, czekajcie, za obrazami, sprawdźmy. Nie wszystkie obrazy żeśmy rozwalili, ale czekajcie, ona to napisała pięć minut temu. Czyli jak jeszcze nie mieliśmy tych drzwi. Dobra, to, to, to...
No to czemu? Czemu tak?
Dobrze, dobrze podpowiedziała, dobrze podpowiedziała. Eee, teraz dalej komentarze czytam. Bartek. Bartek napisał, że pod ogniem. Ej, ogień jest za mną! Ogień za mną! Tu, villager! Tu!
Kop, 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 kop!
A nie, to nie tu. To nie tu.
Ech.
Chyba że to trzeba jeszcze rozwalić. Dobra, czekajcie, rozwalimy dla pewności. Nie, Bartek się mylił.
Nie ma.
Za ogniem nic nie było, słuchajcie.
Ej, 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 ej.
Co?
Ja mam tylko cii, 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 cii.
No, to o co chodzi?
Może dawaj oszukamy i zrobimy sobie jedną.
Ale co zrobimy? Dźwignię zrobimy?
No dźwignię, no.
Nie wiem, czy to tak można? Ty, to tak można?
Jak nie można, no.
A jak oszustwo to będzie?
Mm. No to pójdziemy do więzienia.
<laughs> Nie wiem, czy ktoś nas zamknie za to, ale no dobra, no to czekajcie, ja wiem, jak się dźwignię robi. W sumie villager ma trochę racji. Ej, po co mamy szukać, męczyć się? Tu... <laughs> Patrz, villager, co to było? Ty, normalnie rozwaliłem drzewo i u góry na tym drzewie jest skrzynka, chłopie.
Co? O! <laughs>
Mamy kolejną dźwignię. Ale dobra, ty, skoro mówiłeś, że można zrobić, mamy już drzewo, to to drzewo przerobimy na patyka. Czekaj, robimy patyka. E, tylko nie tak, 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 okej. Tutaj zrobimy coś takiego. Mamy cztery patyki i teraz potrzebujemy cobblestone'a, czyli trzeba rozwalić to. Czekaj, czekaj, villager, ja tutaj muszę tylko coś zobaczyć. Teraz robimy tak i robimy cobblestone, cobblestone.
Mhm.
Czekajcie, na odwrót to było? Mam, mam dźwignię, mam dźwignię, chłopie!
Masz?
My mogliśmy c- wszystkie siedem dźwigni zrobić! Dobra, ty, dawaj, bo pół minuty zostało!
O, uciekamy!
Wychodzimy, wychodzimy, dawaj szybko! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, wychodzimy, wychodzimy z tego escape roomu! Cyk, klikamy ostatnie drzwi i wychodzimy!
Jeszcze jedna! Jedziemy!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wyszedłem! Jestem na zewnątrz! Jakie ukryte przejście, patrzcie!
Ja też, ja też!
Normalnie wyszliśmy za moim domem, ale nam się z villagerem udało, także villager piąteczka tutaj, normalnie piąteczka, elegancka, cyk, cyk, cyk.
Piątka! Piątka, piątka!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze nam poszło, superancko, elegancko. Ja się cieszę, także słuchajcie, idę do tych osób, które mi budowały tego escape rooma, żeby mi oddało sto emeraldów i się z villagerem podzielę, bo dużo mi pomógł, nie powiem, sam bym nie dał rady. A we dwoje jakoś poszło, także mam nadzieję, że wam się podobało.
Aha. Ja lubię.
E, słuchajcie, zostawcie łapeczkę, subika, oczywiście wbijcie na drugi kanał, na Instagrama, wszystkie linki macie w opisie, także co, klikajcie, wchodźcie, a ja się z wami żegnam, widzimy się jutro, strzałeczka, do jutra, na razie, cześć!